Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś Państwu powiem o kłopotach Krzysztofa Stanowskiego, które pojawiły mu się aż trzy w ostatnim czasie. Zaczęło się od fatalnej promocji Uncensor V P N. To jest produkt, który rzekomo ma oferować prywatność w internecie. Ale sam ten produkt był bardzo nie, w sposób niejasny przedstawiony. Nie można było dowiedzieć się, kto jest jego właścicielem, kto to testował. V P N to tutaj to jest inaczej mówiąc nakładka na nasze I P, żeby w internecie każdy, kto widzi nas surfującego, nie mógł odczytywać tego, gdzie chodzimy, co wpisujemy w przeglądarkę, co pobieramy. To jest, jak ja to mówię, to tak trochę to się nazywa taka zachowywanie higieny w internecie. Jest tysiące usług, rynek jest niemalże konkurencji doskonałej, a jednak Stanowski ogłosił stałe partnerstwo z tą firmą. Wybuchł gigantyczny skandal, o którym później powiemy, bo ten skandal polegał na tym, że internauci zrobili śledztwo, odkryli, kto naprawdę jest właścicielem i okazało się, że jest to osoba, która no, z nieznanych przyczyn chciała ukrywać się i kiedy już to zostało podane, Stanowski nadal jakoś niespecjalnie wychodził, bo to okazało się, że to jest Jakub Kurek, sponsor jego klubu sportowego. Weszło. Duży skandal, parę jeszcze innych redakcji to wydrukowało. Teraz media są głodne reklam, głodne dodatkowej współpracy, nie zawsze dobrze sprawdzają. W każdym razie gigantycznie się oberwało. Potem było Stanowskiemu potem było bardzo charakterystyczne jest, że w zasadzie ten projekt został już tylko przy, promowany, przy promowaniu filmów Stanowskiego, tak jakby pozostali dziennikarze nie życzyli sobie polecać, nie życzyli sobie, żeby ten produkt był kojarzony z nimi. Przypomnijmy, Krzysztof Stanowski jest to, wypłynął po roku dwa tysiące dwudziestym jako dziennikarz telewizyjny, później internetowy po roku dwa tysiące osiemnastym. Do T V P wpuścił go PiS. W roku dwa tysiące dwudziestym był jednym z założycieli kanału Zero, miał tam nieco ponad jedną piątą udziałów, ale to on zaczął być kojarzony z wprowadzeniem polityki do kanału Zero w osobie Roberta Mazurka. W ten sposób W duecie z Mazurkiem świadczyli usługi, które były doceniane przez PiS. Do tej pory nie wiemy, ile pieniędzy otrzymał od spółek Skarbu Państwa Stanowski na swoje podmioty, stowarzyszenia. Wiemy na pewno, że minimum pięć przecinek osiem miliona złotych między rokiem dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym czwartym popłynęło z grupy Orlen do spółki Weszło. To są nasze ustalenia. To ja to podałem do publicznej wiadomości. Pozostałych współprac reklamowych nie udało się nam, nie wiedzieć czemu. Państwowe instytucje jakie jak P Z U, P K O B P, Totalizator po prostu ukrywają kwoty, którymi był dotowany Stanowski. Dość charakterystyczne, że gdy zabrakło pieniędzy dla Weszło, to on ograniczył bardzo swój udział w tym projekcie. Spora część pracowników musiała poszukać nowego zatrudnienia. Stanowski nie chciał do, do, dopłacać do nierentownego biznesu. Ale wczoraj, w sobotę ósmego listopada, pojawiły się dwa materiały. Nie wiem, rzadko widuję takie zbiegi okoliczności. Najpierw pojawił się materiał Mariusza Zielke, zapowiedź jego, a potem się pojawiła materiał krótszy i od niego zacznę, bo on jest prostszy. Człowiek, który przepracował jako ktoś, jako taki bezpłatny praktykant w blisko miesiąc w kanale Zero, pokazał, w jaki sposób był traktowany. Nagrał ten film, jego sobie możecie Państwo obejrzeć na kanale Punkt Krytyczny. Pierwszy dzień przyniósł mu dwadzieścia osiem tysięcy odsłon, co przy niecałych dwóch tysiącach subskrybentów jest bardzo przyzwoitym wynikiem. On po prostu krok po kroku opowiedział, że on pracował, wysyłał research. W zasadzie nie otrzymywał za to żadnych, żadnego wynagrodzenia, nikt mu nic nie mówił, w jaki sposób może, na przykład po jakim okresie takiego świadczenia usług bezpłatnego researchu może na coś liczyć. Pokazał, że który materiał zrobił, że już pierwszy tam wygenerował czterysta tysięcy odsłon ponad, a to z kolei przekłada się tylko na reklamę z YouTube'a na poziom ośmiu tysięcy złotych. No i krótko mówiąc, nie mając żadnych perspektyw, zawinął się z tej współpracy. Nie dostał nawet od kanału Zero zaświadczenia o odbytym stażu, praktyce, co bardzo go zabolało. Nagrał to, opisał.
Pojawiają się tam bardzo takie ciekawe rzeczy, dopełniające obraz Krzysztofa Stanowskiego, korzystającego właśnie z młodych, naiwnych. Ja to się dziwię, jeżeli człowiek dostarcza konspekty, które są wartościowe, to raczej się takich ludzi nie przegania, takim ludziom się daje szansę. My zawsze akurat, jeżeli ktoś pisze do nas, do redakcji, to zawsze dajemy szansę, mówimy, jak wygląda przygotowanie konspektu i za każdy materiał, który powstanie na podstawie konspektu dziennikarza, płacimy trzydzieści procent od wpływów z reklam. Uważamy tego typu rozwiązania za motywujące, jednocześnie uczciwe. No, w każdym razie Krzysztof Stanowski tutaj się malował jako taki dość brutalny kapitalista w, w stylu dziewiętnastowiecznym. I uwaga, kolejny materiał Mariusza Zielke, już dużo poważniejsze zarzuty. Mariusz Zielke to jest człowiek, który jest bardzo doświadczonym dziennikarzem. Zasłynął lata temu, kiedy po pracy w Pulsie Biznesu napisał powieść, która się zaczęła bardzo dobrze sprzedawać. To było cykl z dziennikarzem Jakubem Zimnym. Generalnie opisywał światek stołecznych mediów, korupcji, układów, jak one naprawdę wyglądają w dziennikarstwie, w, na styku dziennikarze, służby, policja. Nie znam do końca wyników sprzedaży, natomiast przeczytałem ze trzy książki Zielkego i muszę Państwu powiedzieć, że to było dobrze zrobione, dobrze napisane. Nie była to genialna literatura, ale jak na polski poziom e, takiej literatury sensacyjnej dreszczowców, to naprawdę bardzo przyzwoite i z tego powodu zawdzięczał tak naprawdę rozpoznawalność, no bo praca w niszowym Pulsie Biznesu dawała rozpoznawalność tylko na rynkach finansowych. I on postawił bardzo, on dwa miesiące współpracował z Krzysztofem Stanowskim, przygotował dla niego jeden opublikowany film o Wiśniewskim z ich troje, jego relacji z Skokiem Wołomin w sprawie karnej. On był tam skazany. Natomiast zarzuty Zielkego są bardzo twarde. On mówi, że to nie jest dziennikarstwo, to jest lobbying, że Kanał Zero nie zajmuje się rzetelnym dziennikarstwem w interesie społecznym, lecz jest formą reprezentacji grupy interesów. Stanowski działa jako wynajęty lobbysta, który promuje określone wizje polityczne. No, to myśmy Państwu z Tomkiem Szwejgiertem mówili od wielu, wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć lat, bo to jeszcze zaczęliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, że Krzysztof Stanowski z Robertem Mazurkiem to było zbrojne ramię PiSu. Dziś jest to raczej taki, takie medium, które mruga okiem do ludzi, do Karola Nawrockiego, do ludzi stojących za Karolem Nawrockim i za Mateuszem Morawieckim, którzy życzyliby sobie powrotu do władzy PiSu i sojuszu jego z Konfederacją. Stanowski według Zielkego oszukuje widzów co do swojej motywacji. No to jest też zarzut, który ja mu stawiałem, bo udaje niezależnego dziennikarza, podczas kiedy jego działania służą tylko i wyłącznie jednemu: powiększaniu po prostu kasy, którą, bo to jest i tak już bardzo zamożny człowiek, no właśnie dzięki tym tłustym latom spędzonym na utrzymaniu w, Pi-, w PiSie, prze-, przez PiS. On manipuluje widownią, którą sam określa, jak to, ta, którą się określa jako kościółek. I tu na, na dodatek zdaniem Zielkego to nie on do końca stosuje, decyduje o tym, co się dzieje na, ka-, na kanale. Zielkego opisuje jako człowieka stosującego gangsterskie metody i w tym też niszczenie ludzi, którzy przeszkadzają w jego interesach lub w interesach jego e, popleczników i to, i to podaje jako powód odejścia. Opisuje też bardzo ciekawy e, materiał, o, że miał przygotować o film o aferze Skok Wołomin. Przypomnijmy, chodzi o kasę spółdzielczo-oszczędnościowo-kredytową, która została e, po prostu doprowadzona do bankructwa na skutek oszustw, wyciągano z niej pieniądze. W efekcie wiele, wiele osób straciło oszczędności, no, i, i interweniował nadzór bankowy, ale on oddał tylko tym, którzy mieli pieniądze tam do bodajże właśnie do tych stu tysięcy euro oszczędności. To wielka afera. Zamieszani są w tam, byli w tle politycy PiS. Nie sprawdzano nigdy wątków łapówkowych, były zeznania ludzi wskazujące, że na przykład Jacek Sasin odbierał stamtąd gigantyczne łapówki regularnie. Oczywiście Sasin zaprzeczał, natomiast prokuratura w żaden sposób nie podjęła się weryfikacji tych zeznań w sposób uczciwy i profesjonalny. On też podaje przykład ataku Stanowskiego na Karolinę Materiał, który miał być o Karolinie Derpińskiej, a który w rzeczywistości był atakiem na jej partnera Krzysztofa Porowskiego, biznesmena. I on na przykład zwraca uwagę, że tam pominięto w tymże materiale uniewinniające wyroki sądowe, rolę służb specjalnych, które miały wrabiać go. I, i to, że nie konfrontował informacji z bohaterem i ukrywał swoje intencje. I krótko mówiąc, nie mówił także o tych ludziach, z którymi on jest i w jakiś sposób powiązany. On stawia tezę, że za Stanowskim stoją interesy hazardowe. No to widać. W ogóle forma, w ogóle promowanie hazardu jest moim zdaniem no, czynnością, no, delikatnie mówiąc, wątpliwą moralnie. No, on tutaj nie ma żadnych obiekcji. Dodatkowe te słynne darmowe pierwsze zakłady to też jest takie, przypomina trochę taktykę dealerów narkotykowych pod hasłem pierwsza działka za darmo. On jest według Zielkego, ale ja tu potwierdzam tą diagnozę, że on może zmieniać patronów, bo nie jest lojalny co do idei, tylko co do forsy, ale może ich zmieniać tylko i wyłącznie dopóty akceptują to jego partnerzy. On tu właśnie wymienił, że w sprawie tej skoku Wołomin, kiedy mu obcięto ten materiał o skoku Wołomin do tak naprawdę sprawy Wiśniewskiego, pojawiła się sprawa, która została wycięta, że był w tej sprawie licytowany przez komornika Bogusław Leśnodorski. To jest biznesowy partner, mentor Krzysztofa Stanowskiego, bo komuś poręczył tam kredyt. I krótko mówiąc, tam jest, ten, ja polecam, to jest materiał, jest na kanale pana Zielkego w interesie społecznym. On jest dużo dłuższy i dużo trudniejszy w, w odbiorze niż ten pierwszy materiał, o którym Państwu opowiedziałem, dlatego że Zielke po prostu zrobił to monologiem, ciągiem czterdzieści minut gadania, trochę chaotycznego. Nie przygotował sobie materiału z kartki, żeby po prostu, tak jak, bo nawet go zapytałem, dlaczego tak, że uznał, że to będzie bardziej autentycznie wyglądało, niż gdyby coś przeczytał. W efekcie tam jest sporo chaosu, natomiast same konkluzje wzmacniają to, co myśmy Państwu mówili.
Że tam po prostu jest to kanał nie informacyjny, tylko kanał zarobkowy, kanał promowania określonych grup interesu, określonych biznesów, który próbuje przedstawiać się jako nowa jakość w mediach. W rzeczywistości jest to po prostu stare medium w nowym opakowaniu, czego stare media w nowym opakowaniu, czego najlepszym dowodem jest takie schylenie się po, te, po ten kontrakt ze sponsorem na ten Uncensored V P N, z sponsorem kanału Weszło, dlatego że, przynajmniej kanału Weszło, tylko klubu Weszło. I Stanowski ma swój klub sportowy i ten klub po prostu ma sponsorów i promowanie ich produktu tylko z tego powodu, że, że on właśnie sponsoruje jego klub sportowy, no to jest trochę nieuczciwe. W każdym razie ta sprawa tego V P N-u, którego jakość jest bardzo mocno kwestionowana, to czy on chroni w ogóle prywatność, czy kradnie prywatność. Sporo mediów, które dzięki tej burzy po wejściu Stanowskiego do promocji zaczęło się interesować. Na razie jedna z redakcji poinformowała, że się wycofuje. Ciekawe, co powiedzą te inne, które się zaangażowały w przyjęcie i promowanie tego V P N-u. W każdym razie widać uderzenie. No, powiem Państwu tak. Pytanie jest takie, czy ten atak, taki spiętrzenie, bo Uncensored V P N to, szanowni Państwo, wygląda na samozapłon, że po prostu Stanowski nie docenił jednak, że promując tego typu usługę, szczególnie w środowisku młodym, zorientowanym w internecie, dostanie gigantycznie, gigantyczną recenzję tego. Wiecie Państwo, no to są jego widzowie, to są młodzi ludzie, którzy akurat wiedzą, który V P N, co daje, ile nie daje i to są w stanie sprawdzić. I to jest pierwsza rzecz, której on nie docenił. I ta, ten wybuch sprawił, że na tego osłabionego Stanowskiego poszli trzymający się od jeden i drugi mówi, że musieli trochę odsapnąć po tym, po tych wydarzeniach. No jeden czekał po prostu kilka miesięcy od kampanii wyborczej, bo zaczął ten staż w dniu, dzień po tym, jak Krzysztof Stanowski zaczął zbierać podpisy w wyborach prezydenckich. Zielke czekał jeszcze dłużej. Ja, jako stary wyjadacz mediów, uważam, że Gdzieś tam mogły się pojawić czynniki zewnętrzne. Co to jest czynnik zewnętrzny? Dziś ten elektorat, do którego aspiruje Krzysztof Stanowski, on jest coraz gęściej okupowany. Mieliśmy do czynienia, mamy teraz telewizję Republika, która jest hegemonem. Jej spadły zasięgi w ostatnich tygodniach, natomiast na tej tak zwanej prawicowej, prawicowej grupie wyborców to Republika dominuje. Rywalizować z nimi chciała Pol- telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Doszło tam do frondy rzekomego dyscyplinarnego zwolnienia jednego z braci bliźniaków słynnych, Michała Karnowskiego. Drugi pozostał, a ten, ten, który został zwolniony, odszedł i założył razem z byłym agentem C B A Arturem Chodzińskim własną e, działalność, e, znaczy własną firmę, tutaj kanał na YouTube, tak, w perspektywie pewnie jakaś telewizja. W mojej ocenie ten konflikt pomiędzy nimi jest pozorowany, po prostu doszli do wniosku, że we dwóch, że dwie telewizje, dwa ośrodki będą lepiej odbijać elektorat widzów telewizji Sakiewicza, Tomasza Sakiewicza, czyli telewizji Republika, niż jedna, bo jedna może pozostać taka centrowa, umiarkowana, takim, jedna może być takim do rzeczy, a druga może być takim, może nie do rzeczy nie to, że jest centrowe, tylko chodzi o to, że ono jest takie umiarkowane na tle tych pisowskich mediów, chociaż oni tam i potrafią zaczepić o polexit i tego, to jednak nie wchodzą w takie gigantyczne obelgi, starają się łapać takiego wyborcę konserwatywno-zachowawczego, który niekoniecznie wielbi PiS, ale również widzi wielkie wady Koalicji Obywatelskiej i się waha. I tak mam wrażenie właśnie, że jest ten podział i że w związku z tym nadmiarem mediów mamy do czynienia z jakąś wojną. Tu oczywiście trudno mi powiedzieć, kto zainspirował i czy była ta inspiracja, czy była inspiracja u wszystkich. Zobaczymy. Mariusz Zielke zapowiada, że to nie jest koniec, że będzie tych odcinków o Stanowskim więcej. My się możemy tylko cieszyć. Ja muszę Państwu powiedzieć, że ja zbieram materiały, tylko nie mam czasu. Przede wszystkim do tego, żeby pokazać Państwu, my wiele razy cytowaliśmy jego wypowiedzi, opowiadaliśmy, co on robił, ale to jest co innego, jakby to wyciąć, puścić, i komentować na bieżąco, jak Państwo zobaczycie, w jaki sposób Robert Mazurek, Krzysztof Stanowski pomagali PiSowi, w jaki sposób sprzedawali swoje umiejętności, swoją prezencję do tuszowania afer, jak na przykład kiedy Czarnek miał Willę Plus, to oni we dwóch po prostu wynajdywali jakieś wille prezydenta Wrocławia, który był kojarzony właśnie z obozem demokratycznym i siu od razu zestawiali, że w sumie to co, co to za sensacja, każdy tutaj daje swoim, więc po co tam się będziemy czepiać pana Czarnka. Klasyczne rozbrajanie narracji. Te kłopoty Stanowskiego, szanowni państwo, pokazują, że jego projekt pik ma już za sobą. To też są takie, pojawiają się dane. Pytanie jest teraz, na jakim poziomie się to ustabilizuje. Natomiast już widzicie państwo po tym młodym człowieku, że ta ekip-, ta ekipa nie ma jakiejś takiej wielkiej zdolności absorpcji. Muszę państwu powiedzieć, że jeżeli, jeżeli korzystasz, my to my powiem Państwu tak, po dwóch, trzech materiałach, jak ktoś zrobi konspekt, to można człowiekowi powiedzieć, czy ma zostać, czy może odejść, czy chce coś pracować, ale jeżeli bierzesz konspekty, realizujesz na podstawie ich roboty materiał, to nie płacząc za ten materiał, no powiem w ten sposób, zacznijmy to, to jest po prostu nie w porządku i myślę, że to sporo sympatii Stanowskiemu ten materiał zabierze. Ja, szanowni państwo, tylko przypomnę o naszych wydawnictwach Historia bez cenzury, Tajemnica kochanki Piłsudskiego. Polecam Państwu Morderstwo na Jasnej Górze, to też jest mocna rzecz. I uwaga, Potężny gej, to jest raz. I jak PiS sfałszował wybory, pytaliście Państwo o audiobook, powinien być za tydzień w niedzielę gotowy. W każdym razie polecamy Jak PiS sfałszował wybory. Mocna książka, świetna recenzja. Pierwszą dostaliśmy od pani Johanki na X. Polecam, a ja Państwu mówię do zobaczenia.